Witam w kolejnych łańcuchach i drzewkach. W dzisiejszym odcinku holenderskie drabinki teleturnieju milionerzy w Holandii. Do tej pory na przestrzeni tych dwudziestu pięciu lat mieliśmy cztery drabinki. Cztery drabinki, trzy w euro, dwa, dwie i przepraszam, jedna we florenach, czy jak to woli w guldenach, ponieważ ta dawna holenderska waluta sprzed roku dwa tysiące drugiego to miała dwie nazwy, zarówno floren, jak i gulden. No ale będziemy używać już tej nazwy guldeny. Ale zanim przejdziemy do tej drabinki, to na sam pierw yy, zajmiemy się dwiema drabinkami w euro, ponieważ z trzech drabinek były dwie piętnastopytaniowe i jedna dwunastopytaniowa. Ta dwunastopytaniowa jest trochę nieporównywalna z tymi piętnastopytaniowymi, dlatego się skupimy na razie na tych dwóch piętnastopytaniowych drabinkach w euro. No i tutaj czym to się różni? Ponieważ z lewej strony mamy wcześniejszą, z prawej późniejszą. Ta wcześniejsza obowiązywała w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące ósmego, a późniejsza z prawej strony obowiązuje od roku dwa tysiące dziewiętnastego do dziś. No i tak. Zle, y, czym to się różni? No praktycznie niczym. Zacznijmy od góry. Na górze, zarówno na jednej, jak i na drugiej, mamy po milion euro. Na, y, czyli na piętnastym pytaniu. Na czternastce po dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro. Na trzynastce po sto dwadzieścia pięć tysięcy. Na dwunastce po sześćdziesiąt cztery tysiące. Na jedenastce po trzydzieści dwa tysiące. Na dziesiątce gwarantowane szesnaście tysięcy. Na dziewiątce osiem tysięcy. Na ósemce cztery tysiące. Na siódemce dwa tysiące. Na szóstce tysiąc euro. Na piątce gwarantowane pięćset euro. A na czwórce dwieście pięćdziesiąt euro. No i tu jest, tu się, tutaj różnic nie ma. Różnice zaczynają się dopiero na pierwszych trzech pytaniach. Na trójce, na trzecim pytaniu, w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące ósmego było sto dwadzieścia pięć euro. Od roku dwa tysiące dziewiętnastego jest sto pięćdziesiąt euro, czyli całe dwadzieścia pięć euro więcej. E, następnie na dwójce w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące ósmego było pięćdziesiąt euro, obecnie jest sto. A na pierwszym pytaniu kiedyś było dwadzieścia pięć euro, teraz jest pięćdziesiąt, czyli dwa razy tyle. Czyli y, pierwsze i drugie pytanie zostały y, stawki podwojone, a trzecia wzrosła tak o jedną piątą. No. A od, ale od czwartego pytania w górę zarówno wszystkie stawki takie same. To, co było w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące ósmego, jest takie same od roku dwa tysiące dziewiętnastego, ale od czwórki w górę. E, tak, no to są takie porównywalne drabinki w euro, a teraz przechodzimy do tych nieporównywalnych. Nieporównywalnych, czyli tutaj mamy coś takiego, że z lewej strony mamy pierwszą drabinkę w guldenach, a z prawej strony właśnie tą drabinkę dwunastopytaniową. Ta drabinka w guldenach była używana w latach dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące jeden, natomiast ta dwunastopytaniowa to jest drabinka z wersji z roku dwa tysiące jedenastego. No i tak, jeśli chodzi o tą drabinkę w guldenach, no to jedziemy od dołu. pięćdziesiąt, sto, dwieście pięćdziesiąt, pięćset, gwarantowany tysiąc guldenów. No i potem to już jest klasyczna, klasyczne stawki. dwa tysiące, cztery tysiące, osiem tysięcy, szesnaście tysięcy, gwarantowane trzydzieści dwa tysiące, sześćdziesiąt cztery tysiące, sto dwadzieścia pięć tysięcy, dwieście pięćdziesiąt tysięcy, pięćset tysięcy i milion guldenów na y, piętnastym pytaniu. Y, to jest kwota, która raz padła. I to był pierwszy milion w Holandii. I długo zostawał jedynym, aż do dwa tysiące dziewiętnastego roku. To był jedyny milion. Jedna, jedyna główna nagroda właśnie wtedy jeszcze w guldenach, która padła chyba w dwa tysiące pierwszym roku. No ale dobra, zostawmy to i przejdźmy do tej dwunastopytaniowej drabinki. Oczywiście była w euro, bo to już był rok dwa tysiące jedenasty. No i tak, tak, tak to wyglądało. Pierwsze pytanie, mamy pięćset euro, potem tysiąc gwarantowany, dwa tysiące, cztery tysiące, osiem tysięcy, szesnaście tysięcy, gwarantowane dwadzieścia pięć tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy na ósemce. Eee, tutaj jest tak coś takiego, że gwarantowane dwadzieścia pięć tysięcy, tak samo było w um, konsorcjalnej wersji milionerów w Stanach Zjednoczonych, że było dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. To może jest chwyt zaczerpnięty z Ameryki, z U S A. No już powiedziałem, na ósemce pięćdziesiąt tysięcy, na dziewiątce sto tysięcy, na dziesiątce ćwierć miliona, na jedenastce pół miliona i na dwunastce jeden milion euro. No czyli tutaj mamy klasyczną trójkę, dwieście pięćdziesiąt tysięcy, ćwierć miliona, pół miliona, milion. Nie tak jak to Holendrzy kombinowali w międzyczasie, że było sto dwadzieścia, sto dwadzieścia pięć tysięcy, ćwierć miliona i milion, a tylko jednak wstawili tą klasyczną kwotę pięćset tysięcy. I właśnie ta, jeden, ta dwunastopytaniowa drabinka to była jedyna drabinka w Holandii w euro, gdzie była kwota pięćset tysięcy. Po, po tej epoce guldenów, w epoce euro, to była jedyna taka drabinka, gdzie tą kwotę można było zobaczyć. No. No i generalnie, generalnie to tyle. Jeśli chodzi o holenderskie drabinki teleturnieju Milionerzy. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnych łańcuchach i drzewkach. Cześć!